Siema wszystkim, w kolejnym odcinku zagrajmy w Risen i będziemy dalej kontynuować questy w klasztorze. Więc tak, na początek myśleliśmy zdobyć pióro dla jednej z prób, tak? Moje Kaspar, a Kaspar nie wiem gdzie jest. Także to sobie zostawimy na później.
Killing me. I think of giving myself something, but they're hurt anyway.
Może gdzieś tu jest? Nie wiem. O, tu jest jeszcze jakiś Master Ignatius.
I am Master Ignatius, and you are... You have completed your basic training, but there are still challenges ahead of you.
Does that mean you want to set me a test?
It means I wish to show you something.
Aha, mam za nim iść? Dobra, idę. Like a boss. Nie no, ale moglibyśmy trochę szybciej, co? Panie. <laughs> Dziadku, idź szybciej. Ty, jakie oni tu mają fajne łóżka, jakie cwaniaki, ty. Czemu ja tu nie mam?
Get out! Yeah! Get out of here!
Czemu ja tutaj nie śpię, co? Tylko tu jestem.
Where are you?
<laughs> A ja bym chciał taką komnatę dostać, no. Jaka fajna, ej.
Follow me.
No już followuję cię, no. No i co?
What plans do you have for me?
This is the library. These books contain much wisdom. Once you have read these books and learned the ritual that opens the door to the convocation, then we will talk again.
Co mam zrobić? Mam poczytać, dobra, czytamy. <laughs>
There's something here about magic.
Mądrość, dobrze. Mądrość się przyda. <clears throat> Ty, panie Rufusie.
Hey,
Novice.
<laughs> Siema.
would you mind if I looked at that book?
By all means. I need to rest my eyes in any case.
What are you doing here?
I'm looking for a book.
Any book in particular?
It's called Wisdom in Combat. The monastery's supposed to have a copy.
Mądrość w walce.
You like reading?
Yes, I read a lot. And write a lot.
You write books?
Books, no. Scrolls. I make sure the Order always has enough healing scrolls. I spend most of my time doing that, actually, in the writing chamber. Oh, and I also train and practice with the crossbow.
The crossbow?
We don't use them in warfare, but the truth is I'm damn good at it, and I enjoy it.
Are you good enough to train me?
You don't hold back, do you? But yes, I can train you.
Nie wiem, po co by mi strzelanie z kuszy było, ale okej, poczytamy sobie tą książkę.
Interesting.
To można było jakoś przejść. To je... Trzeba było tak uciągnąć chyba. O. Uh-oh. Ja się boję. <laughs> 21. Okej, jak mi coś zaraz jebnie, to się nie pozbieram, ale idę tutaj. Okej, niech mnie coś walnie, jak tutaj nie będzie potworów. Jakichś szkieletów czy coś takiego.
Now who could teach me to pick locks?
To... O. Tu coś było na pewno, to był jakiś szkielet, to pamiętam. Już widzę po tej sali.
That's impossible.
Jak to niemożliwe? Książka. Jaka książka? O magii runicznej. Mogę przeczytać? Ha. Okej. Pulpit?
This text is about magic spells.
Okej. Ta mądrość, z tego co pamiętam, jest potrzebna do nauczania się jakichś kolejnych leveli kryształów. Czy coś takiego. Chyba. W każdym razie jest bardzo potrzebna. O, widzicie tu? Tutaj macie taką dziurę w murze i... Ha, i motory za oknem. <laughs> No, sorry. I przez taką dziurę na przykład można przejść tylko kiedy jesteśmy zamienieni w łodzika, czyli do tego są potrzebne właśnie zamiana w tego łodzika.
Now who could teach me to pick locks? Ah, telekinesis. The power of thought can move matter, allowing a mage to move objects towards them from a great distance. Switches and levers which are far away can also be activated. That's something to know.
Okej, to mamy taką fajną kulę, możemy się jej naładować i mamy darmową telekinezę. Tylko nie mam pojęcia, do czego byłaby mi potrzebna. Huh. Słaba mikstura many. Chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie. <laughs> Fajny bajer.
Interesting.
Dobra.
This text is about magic spells.
Tutaj jeszcze coś jest.
Interesting.
O, to jest jakaś bariera, nie mogę przejść przez to, nie? Nie mogę. Okej, pulpit.
There's something here about magic.
That's impossible.
A tam niemożliwe, gadasz pierdoły. Dobra, też to przeczytam i zapiszę grę.
Interesting.
No dobra, jeszcze to przeczytam.
There's something here about magic.
<laughs> Okej, save. W sumie to były jakieś quick save'y, jeszcze raz, bo już zapomniałem, że to są quick save'y tutaj. Opcje gry, sterowanie. F8, panie, F8, gdzie jest F8? Tu. Pstryk. Dobra. Strasznie nieprzyjemne miejsce na ten szybki zapis. Jak mogę to otworzyć? Nie. Może tu? O. O, o. Dawaj, dawaj. No jeszcze to... Jeszcze szkielet będzie blokować moje ciosy, serio? Co z tym światem się dzieje? O, no, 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 no i co na to? Kościaku ty? Ej. Masz. Ej, mam dużo złota nawet.
Now who could teach me to pick locks? Interesting.
Kocham, kiedy daje mi skrzynię, której nie umiem otwierać.
This text is about magic spells.
Nie no, ale możesz... Daj mi jakoś otworzyć te drzwi, no. Come on. Nic się nie dzieje. No dobra, no to kurczę, nie mam pomysłu żadnego.
That's impossible.
Na razie. Może jakbym się zamienił w tego łodzika, to mógłbym tutaj wrócić i coś sprawdzić, co jest pod tym. Chyba że mam taki zwój, mam może? Ej, mam. Dobra. No przecież mam... Dobra, muszę się nauczyć korzystać z tych szybkich zapisów. Dobra, zobaczmy, jak to działa. Przemiana w łodzika. To musi być bolesne. <laughs> Jakie fajne, patrz, jaki fajny. Jakie zajebiste, panie. Dobra. Wracam do poprzedniej postaci. O, otwarty. No to jest nowość.
Okej. Przemiana w łodzika.
The Nautilus spell produces a shell of energy that rolls around the mage casting it. The mage transforms, shrinking so they may enter small spaces. That could come in handy.
A. Kurwa. Tylko po to tu przyszedłem? Serio? Śmiechowe trochę, ale okej, niech i będzie. <laughs> Zajebiste to jest. Okej. Szczerze nie mam pojęcia, co tutaj zrobić, aby progresować dalej, żeby potwierać to.
That's impossible.
Może poczytam sobie później dokładnie, o co tu chodzi. O, to jest otwarte. To chwila. Gdzieś wszedłem.
Now who could teach me to pick locks?
Sztuka lewitacji. Okej, to wiem, jak działa, spokojnie, nie muszę czytać. Stół alchemiczny. Tu nic nie ma chyba. Okej. Co ja z tym mogę zrobić? Pokaż mi. <laughs> Zajebiste. Gdzie ja jestem, panie? Dobra. Pulpit.
Interesting. Now who could teach me to pick locks?
Coś tu może jest jeszcze? Otwieranie zamków. O! Żebym tak miał wszędzie taką kulę przy sobie, to by się bardzo przydało. <laughs> Ja bym sobie zabrał ze sobą taką kulę. Tyle zamków bym mógł otworzyć. Ale nie, po co? Niech se stoi. Okej, i tyle. <laughs> Co mam zrobić tutaj z tym? Nie mam pojęcia, szczerze wam powiem.
Gdzieś była telekineza, tak? No telekineza mi się przyda, ale... Tu byłem przed chwilą, nie? No. Co mam z tym zrobić? To jest pytanie. Może tu kliknąć jakoś? Przemiana w łodzika. O, mam. <laughs> To jest runa? Czy tylko tak mi się wydawało? Runa! Znalazłem runę! Ale fajnie. Tylko... Okej. Spróbuję jeszcze raz wziąć tą telekinezę. Więcej zagadek mi tu dajcie. O, przełącznik. Ej, nie zauważyłem tego. O, kryształ.
There's something here about magic.
Klucz. Stół runiczny, słabe leczenie magiczne. Co z tym kryształem mogę zrobić?
This crystal is radiating some sort of a strange force.
Aha.
How do you write scrolls?
Wow. I co, już? Tyle? Może się otworzyło tam na dole, co? To przejście tu. Nie. Co mam zrobić z tym kryształem? Nie mam pojęcia. Nie, nie idź na krzesło. Ha. Pojęcia nie mam. Ej, tu jest jeszcze jakieś... To chwila. Wezmę jeszcze raz telekinezę. Tam jakiś przyłączyk jeszcze był wyżej.
Magic doesn't work here.
Aha. No właśnie to jest to, o czym mówiłem, czyli te kryształy nam jakby magię anulują. Nie możemy używać tej magii tutaj.
No ale to ja tak.
Magic doesn't work here. Magic doesn't work here.
Tak, no to. Czym mam tam strzelić? Ciepaj bełtami! <laughs> Kurde, no. To słabo trochę. Nie wiem, na razie nie mam pomysłu. Wiecie co, na razie stąd wyjdę, poczytam trochę o tym miejscu i zobaczymy potem, co zrobić. Tak. Powodnik zakonu, Rufus. Mamy ładną noc.
I need the names of everyone allowed to leave the monastery.
Do you? And you need these names why?
I'm investigating Hemlar's murder.
I see. Murder is a serious business. However, I hope you aren't neglecting your basic training to carry this out.
No, I wouldn't neglect my training.
Tell me how far you've got and I will see if I can help.
Skończyłem to szkolenie.
I've advanced my training.
Good. Training is vital. I have here a list. This list names all those who has permission to leave the monastery recently.
<clears throat> That will be a great help.
Good. Then continue your investigation.
Lista od mistrza Pallasa, tak. Jest tutaj. Dobra, słuchajcie, ja zaraz do was wrócę, poczekajcie chwilę. No okej, także tą listę sobie sprawdzimy. Carlsen, Tucker, Harlock, Enzo, Ash, Caspar, Taylor. Super. Trochę ich jest. Ash. Ej, to jest jeden z nich.
I don't want to talk to you right now.
To chwila, F8, kliknę se.
Did you know Hemlar?
Not really. He was a friend of Harlock's. If Harlock has friends, that is.
Why shouldn't Harlock have friends?
He's a pirate. I heard he was once cook on the Eleanor. Cook, dishwasher, and onboard psychopath. He's utterly evil. A killer who doesn't care.
But he got on with Hemlar.
Even killers don't kill everyone. Suppose even they need friends.
What's the Eleanor?
The Eleanor's a ship. She belongs to the worst pirate on the nine oceans, Captain Gregorius Emmanuel Steelbeard.
Steelbeard. Can you tell me about him? Anything other than his name?
Yes. Stay out of his way. They say he was seen in Harbour Town not long ago. Who knows what he was doing?
Right.
Aha, no to dużo się w sumie nie dowiedziałem. Czy coś o Hemlarze, tak? Tak. Mój pies znowu tam z tyłu sobie chodzi. Hemlar. Hemlar to był kto? Nie pamiętam. Dobra, jest kurde środek nocy. Ja raczej wątpię, żebym kogoś znalazł w środku nocy, bo to trochę... Chociaż...
What do you want here?
Co wy tu robiliście?
Oh, what now?
I hear you're a pirate.
Yeah, this kitchen can actually float. We only moved it up the mountain away from the sea to do some repairs.
Pirates are commonly ruthless killers.
Not all of them. And last I heard, Hemlar wasn't killed in a boat.
I just want to find out what you know.
Well, I don't know anything.
You sailed with Captain Steelbeard.
You're new, and you're full of questions. I don't like either of those things. That's the past. Leave it alone.
Aha, no to gość widać nie jest za bardzo skory do rozmowy, to mi raczej nie pomoże. Ale jak mówiłem, ten koleś przy cmentarzu mi nie pasował, więc spróbuję z nim pogadać.
Stop there, brother.
Why can't I enter the cemetery?
This is where artifacts from the temples are being stored. The Inquisitor doesn't want them touched. Besides, some of them are dangerous.
Dangerous. In what way?
The artifacts are from the temple ruins. Who knows what ancient magic they contain? For your own safety, you should leave now.
Let me through.
No, absolutely not.
And there's no way I can persuade you.
No, absolutely not. Well, unless you've spoken to Harlock.
Harlock, the cook.
I've been out here all day with no food.
And what's that got to do with me?
I might turn a blind eye to you walking in there.
A ten gulasz chyba jeszcze, to czekajcie, save.
Hey, you can't enter here.
Here, some stew for a hungry guard.
This is cold.
Do you want it or not?
I want it. All right, you can have a look in there. Just don't tell anyone or get noticed. And stay away from the crypt, and for the sake of the flame, don't touch anything.
Serio? Wierzy w to, że niczego nie dotknę? Na przykład tego? <laughs> Woda? Po co komuś woda? Po co komu woda w kufrze? What the fuck? Okej, w sumie mało tu widzę, ale...
A grave. Rest in peace.
Tu w ogóle pamiętam, coś było zakopane na tym cmentarzu. Coś ważnego dla fabuły. Ja będę mieć czasami takie jakieś przebłyski. Tylko nie pamiętam, gdzie to było zakopane. Tu gdzieś może?
Another grave. Another tomb.
Tak, jesteś na cmentarzu, dziwisz się, że widzisz nagrobki?
Grave. Rest in peace.
O, właśnie, tu można było coś kopać.
A little more for me.
Okej, pomijając fakt, że w Risenie trochę denerwujące jest to, że
I need a shovel. A little more for me.
nie mam łopaty? Serio?
I need a shovel.
Tak, potrzebuję łopaty, ale to zaraz. Muszę tu wejść. Coś jest tu fajnego. Okej, kolejny karetka, to poczekajcie, wyciszę się na chwilę.
In the old days, Berenger, a mage, taught the art of combat, the art of fighting with the staff. He once said to his student, I can show you the path, but you must walk it yourself.
Dobra, karetka pojechała, to jest oczywiście znowu piękne plusy mieszkania przy szpitalu. I co tu jest ogólnie? Kruszące się jakiś grobowiec. Szkielety, które mają fajne rzeczy.
Now who could teach me to pick locks?
Serio? Okej. Nie mam żadnego otwierania zamków, serio? Kurde no, przydałoby się. A może gdzieś tu jest klucz, co? Dobra, cicho czasomierz. Szkielet. Co miał szkielet za zwój? Szybkość?
Tak, to mi pomoże na pewno. Tutaj raczej nic nie będzie. Szkielet. Berengir. On miał klucz, tak? Okej, to idziemy tu. Mądrość w walce. O, tą książkę chciał jakiś koleś. Rufus chyba nawet. Ej, no to fajnie. Dobra, ale pomijając fakt, potrzebuję łopaty, to jest pewne. Tylko nie mam pojęcia, skąd taką łopatę mógłbym wziąć. Może będzie mieć jakiś nowicjusz do kupienia. Ciekawe, czy mogę tu wchodzić ile razy chcę. Zgodzi się? Chyba. No dobra. W każdym razie tutaj będę kończył odcinek. Już myślę, prześpię się do rana, bo w nocy to ja nikogo nie znajdę do pogadania. Także cóż, no. Ja tutaj się z wami żegnam. Stanę sobie gdzieś tutaj. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie.